Cześć, 20 już zadanie z czwartego arkusza do książki Teraz matura, arkusze maturalne. Poziom podstawowy oczywiście. Zadanie mamy takie. Wartość wyrażenia 2 cosinus 27 stopni przez cosinus 153 stopni jest równa A, B, C lub D. I teraz tak, ja zawsze każdemu tłumaczę to tego typu zadania i tego typu przekształcenia na obniżaniu kąta o 90 stopni. Zawsze. Bo to jest najprostsza rzecz. Co nam tu będzie potrzebne? Będą nam potrzebne dwa wzory. Jeżeli będziemy mieli sinus kąta alfa plus 90, tak? Czyli to jest kąt o 90 większy, to możemy sobie to 90 skasować, czyli napisać samo alfa, ale sinus zmieni się na cosinus. Druga rzecz, cosinus alfa plus 90 stopni, tu też mają być stopnie, jest równy. Zmniejszamy kąt, czyli zostanie alfa, ale cosinus zmieni się na minus sinus, tak? Tu jeszcze są dwa pozostałe wzory, że tangens alfa plus 90 to jest minus cotangens alfa i cotangens alfa plus 90 to jest minus tangens alfa, ale do tego zadania nam akurat nie będzie potrzebne. Dobrze, ja na początek sam rozpiszę sobie tylko i wyłącznie ten mój mianownik. Ok? Czyli będę miał cosinus 153 stopnie. I znowu zmniejszam sobie kąt o 90, czyli ze 153 zostanie 63. A przy zmniejszeniu kosinusa pojawia się minus sinus. Ok? Równa się. I teraz tak. Minusa sobie przepiszę, zmniejszam ten kąt znowu o 90 stopni. Czyli 63 minus 90 to jest minus 27. A sinus przy tej zmianie zmienia się na kosinusa. Czyli będziemy mieli kosinus minus 27 stopni. Teraz tak, jeżeli pamiętamy ze wzorów, że kosinus kąta alfa równa się kosinus kąta minus alfa, czyli to jest informacja o tym, że funkcja kosinus jest funkcją parzystą, to z tego otrzymamy może tu napiszę, wiecie, minus, ten minus przepisany. Kosinus zostaje, a minus 27 stopni, czyli to minus alfa, zmieni się na alfę, czyli na 27 stopni. I teraz jak sobie to podstawię do mojego równania, to mam tak, dwa kosinusy 27 stopni przez... A gdzie mam równa się? O, dobra. Przez... No mieliśmy cosinus 153, który stwierdziliśmy, że to jest minus cosinus 27 stopni. No i jak łatwo zauważyć, pyk, pyk, a 2 przez minus 1 to jest minus 2. I to kończy nasze zadanie. Tak? Więc tu jest stricte zadanie pod wzory redukcyjne. Można, <coughs> przepraszam, można też tu było zrobić to w inny sposób, czyli zastosować ze wzoru na cosinus 180 minus alfa, który tam ileś jest. Ale myślę, że to zmniejszanie o 90 chyba działa najlepiej, bo praktycznie funkcje zmieniają się z sinusa na cosinus, cosinus na sinus, tangens na kotangens, kotangens na tangens. I trzeba tylko pamiętać, że w tych trzech ostatnich są minusy, a tu jest plus. I można sobie dowolnie zmieniać tą funkcję o 90 stopni, ją zmniejszać. Tak? Jeszcze tylko, że z cosinusem jest cosinus alfa równa się cosinus minus alfa, a jak jest przy sinusie, że cosinus, jak jest przy sinusie, przy cosinusa, tak? A jak jest przy sinusie, że sinus minus alfa równa się, tego minusa można wyciągnąć przed i ja na tych dwóch wzorach z cosinusem i z sinusem oraz tu na tych czterech z tangensem jeszcze jest kotangensem, jestem w stanie rozwiązać praktycznie każde zadanie ze wzorem redukcyjnym, znając 6 wzorów, a wzorów redukcyjnych jest kilka stron, jakby tak się uprzeć, tak? Ogromna ilość. No ale moim zdaniem tak jest najłatwiej. Dobra, tyle. Znów się rozgadałem, ale cóż, czasami tak mam. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało tam na dole w komentarzach możecie je napisać. Staram się na wszystkie komentarze odpowiadać. A póki co dzięki za uwagę i lecimy do kolejnego zadania 21. Na razie, cześć!